Ja nie zmieniam zdania, że będzie prezydentem Joe Biden, lecz na podstawie przekrętów, oszustw i okłamywania. To był nasz plan, aby Donald Trump wygrał poprzednie wybory, lecz obecnie głosy były przez wroga kupione. No ale cóż, Bóg musi zwyciężyć, a w wielu przypadkach ze szkodą dla mieszkańców Ameryki. Tak i teraz będzie, bo Bóg Ojciec nie pozwoli, aby grzesznicy go hańbili. Grzech nie będzie rządził Ameryką i dlatego w miarę upływu czasu demoniczni ludzie będą wymyślali zarządzenia przeciw Bogu. I skończy się życie w Ameryce przez panowanie Boga wrogów. Ameryka to był wolny kraj, lecz obecnie coraz więcej niewoli dla ludzi będzie. A ja powiadam, dość mordowania dzieci maleńkich, dość zaszczepiania ludzi chorobami nietkniętych, dość rządzenia moją ziemią pod dyktando Lucyfera i niech poddana trzęsieniom ziemia się otwiera. Bóg tak umiłował świat, który sam stworzył i wszystkim dobro w nim zaplanował. A ludzie niszczą dzieła Boże i nikt z rządzących nie chce żyć w pokorze. Bóg stworzył ludzi z miłości i pragnie, aby ludzie żyli szczęśliwi i pełni radości. Ci ludzie bezbożni, którzy oddali władzę Lucyferowi, to na spotkanie ze mną niech będą zawsze gotowi. Życie macie jedno i szanujcie swoje i bliźniego i pragnijcie wypełniać przykazania Boga Wszechmogącego. Ja jestem miłością. To dlaczego ludzie mnie odrzucają? A przecież za darmo mnie, Wszechmogącego i cudownego Boga mają. Tylko szacunku wymagam i dobrymi bądźcie, bo każdego będę za wszystko sądził. Błogosławię was, moi drodzy katolicy, i bądźcie mnie wierni, bo dla dusz tylko to się liczy. No cóż, nie ustawajcie w modlitwie w skupieniu i nie ulegajcie sami zniewoleniu. Czy brać szczepionki? Absolutnie nie, bo one ciągle są przerabiane i oszukiwane, a co najważniejsze, nie są w 100% gwarantowane. Setki lat żyjecie bez medycznych szczepionek i nadal tak żyjcie, bo co jest siłą i przymusem nakazane, to nie jest dobrze zbadane, a chcą po to je wam dać, aby w waszych sercach, umysłach i rodzinach bezbożny demon panował. Najważniejsze, aby dobrowolnie ich nie przyjmować i swoją wolną wolę zachować.
I jeśli do czegoś władze zmuszają, to znaczy, że się was pozbywają. Pracują także nad zaszczepieniem waszych ciał znakiem bestii 666. A wy nie będziecie wiedzieli kiedy. Nie bierzcie żadnych szczepionek, gdyż rządzący politycy chcą, abyście na podstawie tego znaku sami się pozabijali między sobą. Moi wielbiciele, żyjcie skromnie, uczciwie i rzetelnie, a dusze wasze niech będą mnie Bogu wierne. Błogosławię was, a gdy się ze mną zaprzyjaźnicie, to będziecie sami rozeznawali wszystko znakomicie. Trwajcie na modlitwie różańcowej i mszy świętych nie opuszczajcie, a o prawdę i o pokój z umiarem walczcie. Amen. Wasz Jezus Chrystus, Pan nad Pany, pragnie być Polski, Ameryki i każdego narodu królem ukochanym.